Przed naszym mikrofonem zawodnik Manhattanu Trzebinia Dariusz Jędrzejczyk. Witam serdecznie.
Witam.
Jak ocenia pan poziom rozgrywek Trzebińskiej Ligi Piłkarskiej?
No, jeżeli chodzi o poziom, no to rzeczywiście wysoki. Bardzo fajne drużyny, rzeczywiście zawodnicy, którzy fajnie, fajnie grają, wiedzą, co to gra w piłkę. Jest ok.
Do rozgrywek zgłosiło się 5 zespołów. Jaka jest przyczyna tak małego zainteresowania rozgrywkami piłkarskimi na Orliku w Młoszowej?
A jeżeli chodzi o Orlik Młoszowej, rzeczywiście troszeczkę chyba mało rozreklamowane, tak trochę to tak z dnia na dzień można powiedzieć, jest ogłaszane, no i później rzeczywiście dlatego tak tych mało drużyn jest pewnie.
Manhattan Trzebinia uczestniczył we wszystkich dotychczasowych edycjach ligi. Z jakim nastawieniem bądź nadziejami przystępujecie do szóstego sezonu?
No jeżeli chodzi o nadzieję, to zawsze są, bo przecież jesteśmy grupą zawodników, osób znajomych i każdy rzeczywiście jeden do drugiego ma duży szacunek. Pewnie, że no to już nie te lata, co tutaj te drużyny młodsze, które grają. Tu rzeczywiście mamy ciężko, ale cały czas brniemy do przodu.
Dziękuję za rozmowę i życzę trzebińskiej drużynie sukcesów.
Ja również dziękuję.
Dobra, tyle, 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 chodź na swoje. Jest, jest, Karol, Karol! Nie, Wojtek, jak ktoś, jestem cała. Dawaj środek jeden!
Cześć, cześć.
Jak byk.